Siema. Dzisiaj bierzemy się za gąbkowanie sufitów. Sufit jakieś dwie godziny temu został dotarty i musimy go przegąbkować. Sufit był dzisiaj rzucony. Tynk drugiej kategorii. Podgładź. Choć inwestor się i tak upiera, że będzie to malował, ale to już jego sprawa. Piasek zero dwa zero osiem płukany. Sufit rzucony cementem czterdzieści dwa i pół, czarny cemeks. Wiadomo, jesień, żeby szybciej schło. Sufity, powiem szczerze, bardzo ładnie zaszalowane. Elegancko się trapezowało. Murarze się postarali tym razem, nie to co na poprzedniej budowie. Potem wezmę jeszcze raz gąbeczką, ściągnę do końca ten piasek, aby lepiej to wyglądało.
Jak widać, jest spora różnica między sufitem gąbkowanym a po prostu docieranym na mokro. Jakiś bąbel wyszedł. Sufit gąbkowany, no mówię, jest po dwóch godzinach, ładnie złapał. Tu się teraz rysuje. Mam nadzieję, że w salonie też będzie taki ładny suficik. To szybko pójdzie, bez żadnego podrzucania. Zaraz zrobimy ujęcie właśnie, jak wygląda po gąbkowaniu. Halogen chodzi. Muchy przylatują, bo ciepło. Jakiś czas temu właśnie tynkowaliśmy u tego inwestora brata. Tak samo tynki były zrobione z tego samego piachu. To mówił, że pomalowali, żadnej gładzi nie kładli. I są zadowoleni. O, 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 o. Kankan. Tu do poprawki.
Nie, tu było ten porysowane.
Co?
A co? Tu jeszcze nie przegąbkowałem.
Zepsuł Ci się sprzęt? A może planujesz wymianę na nowy? Tylko do jutra. Tydzień dostaw w sklepach i na neonet kropka p l. Na przykład rewelacyjny zestaw przypraw do deserów z płytami do typu Slim piekarnik elektryczny Sensique z termosodą za niecałe dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt. Teraz ponad pięćset osiemdziesiąt złotych taniej. Sprawdź setki produktów w promocji.
Jak to mówią, gładź.
No takie kable zostawię.
Pożar dostano na ulicy Podleśnej w Piotrkowie. W akcji gaśniczej brały udział trzy zastępy Piotrkowskiej Straży Pożarnej.
O godzinie dziewiątej dziesięć bez nastąpił skierowania komendantowi Święta Straży Pożarnej w Piotrkowie dotyczące podjęcia bezpośredniej interwencji pożaru w budynku mieszkalnym. Z informacji wynikało, że jest budynek opuszczony, niezamieszkany.
No i tyle. Na dzisiaj biorę się za gąbkowanie kolejnego sufitu.
Na miejscu na miejsce zdarzenia zastano budynek, wewnątrz którego rozwijał się pożar. Sytuacja.